Dzień dobry, drodzy widzowie, w tym odcinku gramy w zręcznościowe bitwy pan e, powietrzne. Proszę o lajkę, subskrypcję, miłego oglądania. No i jednak ten fajny odcinek, który mówiłem, że będzie pojutrze, jedn, em, będzie, w, o którym wczoraj mówiłem, że będzie pojutrze, czyli jutro, będzie na, za, będzie w niedzielę, ponieważ troszkę się nie wyrobiłem. Jak sami widzicie, dzisiejszy odcinek jest wstawiony trochę później. Więc lecimy. Dobra. Idziemy zaatakować ich. Jest. Czad. Świetnie. I plan jest prosty. Dwa razy jednostka zniszczona klasa. Idealnie. Ucieka ode mnie, skurczybyk. Jest asysta! No i świetnie. Dobra, zaatakujemy bombowca nurkującego, bo z nim będzie łatwiej. Ma działo. O! E. No i... Tak. Nawet nieźle. Teraz trzeba wziąć następny. Żartuję. To. Lecimy sekundę. O! Przepraszam za ten głos. Dobra.
No. Lecimy. To jest plan, rzecz, którą musimy zaatakować. Niezły ten samoloto. Co jest? Trzeba go zniszczyć. Już wiem, gdzie leci. Ajajaj, trzeba to zrobić. sześćset na godzinę. Fiu, na szczęście nie udało się zniszczyć. No jakim cudem? Każdy strzał spudłowałem. Dobra. A! Ło! Blisko było. Jakim cudem? Ja ani strzał nie strzeliłem, nie, nie wiem. Ale teraz już wiem. Lecimy. Nurkujemy. I asystę mamy. Dobrze. No, no i sześćset... Sześć, <coughs> prawie siedemset na godzinę. Co do prędkości nieźle. Jest, udało się zniszczyć samolot. Uch, blisko było.
Kamikaze. I on to przeżył. Dobra, do wody, do wody, do wody. Bum. No i to będzie na tyle z tego odcinka. Dziękuję za oglądanie. Albo szczerze jeszcze tym zrobimy, ponieważ jest dużo tych rzeczy, których możemy zniszczyć. Świetnie. Eee, no i to będzie na tyle z tego odcinka. Dziękuję za oglądanie i do widzenia!